Moi drodzy, czy wy też to słyszycie? Taki dźwięk nadchodzący z daleka, ale szybko, strasznie szybko, jakbym miał zaraz tutaj do... Nie!
Ciumkaj loczki!
Dzisiaj mam dla państwa dwa odcinki i w obu ktoś umiera.
Tomasz przechwycił broń Henryka. Bojąc się, że ojciec postrzelonej dziewczyny zrobi mu krzywdę, Henryk uciekł na pobliską ambonę.
Ale jednak nie.
W ciemnościach mężczyzna nie zauważył leżącego na ziemi pnia drzewa, z którego wystawała ostra gałąź, która przeszyła jego brzuch na wylot.
No bo w tym paradokumencie zawsze ktoś umiera. Ale jednak nie, to tylko prank.
I co teraz powiesz? Zabiłeś mi córkę, ja ci zabiję syna!
Przypominam o konkursie na plakat Team Play majówkowy i chodźcie ratunku. W sensie na ratunek chodźcie, to o to mi chodziło oczywiście.
Zabiłeś mi córkę!
24-letni taksówkarz Artur Góralski od 2 tygodni spotykał się z 23-letnią Kasią Dąbrowiak, którą poznał podczas imprezy w klubie.
Ale on śpi, o ja!
Masz, ubieraj się. Nie, nic się nie stało. Zrobię nam kawę, a ty ubieraj się już, dobra?
Wynocha z mojego bagna!
Nie lubiłem mieć zobowiązań, być od kogoś zależnym, dlatego unikałem stałych związków.
Ale u rodziców pasożytem to jakoś byłeś, panie niezobowiązany.
Dzwonimy się.
Artur szybko opuścił mieszkanie Kasi.
Zastanawiało mnie, dlaczego Kaśka była taka nerwowa. Zachowywała się, jakby na kogoś czekała albo gdzieś się śpieszyła.
Chłopak schodząc nie zauważył mężczyzny, który szedł w przeciwną stronę. Nastąpiło zderzenie. Torba starszego pana wylądowała na schodach.
Ja ślepy, to ty mnie potrąciłeś, wszystkie słoiki mi stukłeś! Kretynie!
Sam jesteś kretyn, jakbym miał więcej czasu, to bym cię nauczył, jak się chodzi, pajacu.
Wow, ale konflikt.
Może zareagowałem zbyt ostro i niepotrzebnie wdałem się w tą pyskówkę, ale to on zaczął, a zachowywał się co najmniej, jakbym mu rozbił słoiki z kawiorem, a nie z jakimś głupim dżemem.
A nie, to jak rozbiłeś słoiki z dżemem, to nieważne. Jakby tam był słoik ze śledziem, to wiadomo, wyrok.
Następnego dnia, późnym popołudniem, Artur i jego dziewczyna przyjechali do domu rodzinnego Kasi. Na powitanie wyszła im matka i młodszy brat. Artur nie czuł się zbyt komfortowo w takiej sytuacji, jednak starał się zaprezentować jak najlepiej.
Cześć, mamuś. Cześć, kochanie. A to jest właśnie Artur.
Witam.
Miło pana poznać, Hanna Dąbrowiak.
Artur Góralski.
On już powinien wiedzieć, że coś jest nie tak. Dziecko, które wychodzi na przywitanie z kotem zawiniętym w parówkę. Chcę tylko powiedzieć, że powinieneś uważać, okej?
A ten mały urwis to jest właśnie mój brat Krzysiu.
Cześć, Artur. Cześć. A to jest twój kot widocznie.
Tak.
Jak się wabi?
Dzwoneczek.
Dzwoneczek. No to będzie nam dzwonił.
Haha, ale mu się udało! Widzieliście, dzwoneczek dzwoni, ale mu się udało!
A gdzie tata?
A tato w pracy jest. Mąż z zawodu jest leśniczym. O, zobaczcie, już idzie.
Mhm.
O, no i jest.
Cześć, tato.
Niemożliwe, że to ten sam facet, co mu z bara wyjeba. Całkowicie nieprawdopodobne.
Cześć, tato. To jest mój tata Zygmunt. Poznajcie się, to jest Artur.
Nigdy nie czułem się tak głupio. Zwyzywałem ojca Kasi od dzbanów, a później mieliśmy spędzić cały weekend razem.
Najlepiej właśnie tak. I on jeszcze ma wiatrówkę. Będzie prequel do kolejnego odcinka, który wam dzisiaj pokażę. Tam też jest wiatrówka.
Następnego dnia Artur obudził się w salonie w domu rodziców swojej dziewczyny. Tam spał, bo tak kategorycznie zażyczył sobie ojciec Kasi. Młodzi nie mogli przed ślubem spać razem. Był wczesny ranek, wszyscy domownicy jeszcze spali.
Ej, ale czemu oni mają dywany z niedźwiedzi na ścianach? Co tu się wydarzyło?
Kiedy Artur otworzył drzwi, kot Dzwoneczek skorzystał z okazji i wymknął się na zewnątrz.
Ej, Dzwoneczek, wracaj tu szybko!
No i już po dzwoneczku, moi drodzy, przykro mi, czekają na niego kuny, jenoty i inne zwierzątka w lesie.
Słuchajcie, to bardzo dziwne, bo wczoraj zamykałem dom wieczorem, kot spał w kuchni przed piecem, a rano już go nie było.
A może zapomniałeś zamknąć okno?
Nie no, słuchaj, taka zimna pogoda, na pewno na 100% zamknąłem. Ktoś go po prostu wypuścił, a teraz boi się przyznać do tego.
A czemu pan patrzy na mnie?
Bo dzwoneczek miał tajemnicę i co wieczór zamieniał się w dzwoneczka, który szedł wraz z Piotrusiem Panem chronić Nigdylandię, Nibylandię. Ale tym razem nie udało mu się dotrzeć do Nibylandii, bo złapał go przenikliwy, wścibski pan Kapitan Hak. Kapitan Hak, jak ja go nienawidzę.
Na pewno nie otwierałeś okien ani drzwi?
Nie, nie otwierałem żadnych okien ani drzwi.
Kłamiesz!
On kłamie i pewnie ukradł słoiki kolejne, Huncwot jeden.
Tato, dlaczego ty się tak na niego wziąłeś?
Mam do tego swoje powody.
Bo mu z bara O co chodzi? Rozbójnik jeden.
Ale nie znasz go!
Lepiej niż ci się wydaje.
Lepiej niż ci się wydaje. Na klatce schodowej to całemu życie przed oczami przeleciało, kobieto.
Dzwoneczek! Co za głupi kot. Dzwoneczek!
Ci, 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 ci.
Gdzie ja jestem w ogóle? Dzwoneczek!
On prędzej to kury woła.
Nagle zorientowałem się, że wszystkie drzewa wyglądają tak samo, a ja nie wiem, jak wrócić do domu. Próbowałem dodzwonić się do Kasi, ale nie było zasięgu.
No co ty gadasz, że w nocy się w lesie zgubiłeś i kota nie możesz znaleźć? Niemożliwe, że kot nie wychodzi na obcego człowieka, który robi ci, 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 ci.
W pewnym momencie Artur usłyszał niepokojący hałas w zaroślach.
Panie Arturze? Panie Arturze, co tam się dzieje?
Nie wiem, coś słyszałem, jakieś zwierzę jest chyba w krzakach.
Czy ja słyszę boss music?
Panie Arturze, proszę zachować spokój. Ma pan włączoną latarkę w telefonie?
To Slenderman!
Tak, mam.
Proszę świecić przed siebie. Zwierzęta nie powinny podchodzić do światła.
A co jeśli to jakiś dzik albo wilk? Słyszałem, że w tym lesie są nawet niedźwiedzie.
O, jak super się składa. Będziesz drugim Leonardo DiCaprio, tylko wersja polska po roku w Rosji.
Namierzyłem już pana telefon i podałem dane policji.
Kiedy w zaroślach znów zaczęły głośno szeleścić liście, Artur wpadł w panikę. Przekonany, że za chwilę zaatakuje go dzikie zwierzę, rzucił się do ucieczki. W ciemnościach mężczyzna nie zauważył leżącego na ziemi pnia drzewa, z którego wystawała ostra gałąź, która przeszyła jego brzuch na wylot.
Gdzie takie patyki są?
Kilka minut później leżącego Artura zlokalizował tata Kasi, Zygmunt. Szybko zorientował się, że stan chłopaka wymaga pomocy medycznej.
Matko Przenajświętsza! Chłopcze! Co się stało?
Demony! Demony!
Halo, słyszy mnie pan? Jeśli tak, to proszę wziąć telefon.
Halo, z kim rozmawiam?
Jestem operatorem numeru 112. Pan Artur do mnie zadzwonił, bo zgubił się w lesie. Co tam się dzieje? Gdzie jest pan Artur?
Miał wypadek, chyba nie żyje. Chyba nie żyje.
On już nie żyje, mówi dusząc kolanem swojego zięcia.
Nadział się na gałąź, makabrycznie to wygląda.
Wygląda to przeciętnie. Jak demonetyzacja.
Ma pan czym zatamować krwawienie?
Nie mam.
No dobrze, a co ma pan na sobie?
Kurtka, szalik, czapka, sweter.
I żadnej skurwysynowi nie dam.
Proszę zdjąć i kurtkę, i szalik.
No nie będzie mu zimno.
Zygmunt już wykonał polecenie operatora, kiedy Artur odzyskał świadomość. Chłopak był zdezorientowany, prawdopodobnie był w szoku.
Nie ruszaj się, miałeś wypadek, karetka już jest w drodze. Tylko się nie ruszaj, leż spokojnie.
Halo? Halo, co tam się dzieje?
Przebudził się, ale jest skołowany.
Jest raczej spatykowany, nie skołowany.
Czy ja umieram?
Nie, nie ruszaj się tylko. Wszystko będzie w porządku, będziesz żył.
To ja wypuściłem kota, przepraszam.
Pieprzyć tego kota! Pieprzyć tego kota!
Wow, ej, ale proszę nie pieprzyć żadnych kotków.
Leż spokojnie. Nie ruszaj się!
Szamoczący się w szoku Artur złamał gałąź, która przebiła jego ciało.
Wyciągnął patyk! Matko Boska, ile krwi!
Co jest, jak krew pryska? Normalnie fontanna, nie mogę wam oczywiście jej pokazać, bo przecież Zosia i Bartek właśnie to przy obiedzie oglądają.
Gdy dotarliśmy do poszkodowanego, mężczyzna był w bardzo ciężkim stanie. Gałąź przebiła jego brzuch na wylot.
Przestań tak mówić, bo mnie brzuch i plecy zaraz bolą jednocześnie.
Artur przeżył wypadek, a po roku wrócił do pełnej sprawności.
Co? Ale jak to? No nie da się tak przeżyć, no co ty gadasz? Typa przebiła ogromna kłoda Na wylot, no! Następnie wyjął tą kołdrę ze swojego brzucha, zostawiając jebitną dziurę. Koleś miał wizjer na plecach. Mogłeś mieć wallhacka, patrząc przez jego plecy. Totalnie miałeś lornetkę z człowieka. Gdybyś się schylił nad jego dziurą, to mógłbyś zobaczyć fragment jego jelita. Co jest?
Tego dnia przyjechali w odwiedziny do rodziców Kasi. Artur zamierzał podjąć ważną życiową decyzję.
Chciałem coś powiedzieć, ale niech pan się nie denerwuje, dobra?
No to powiedz to w końcu do cholery!
O nie, wleci headshot.
Chciałem prosić o rękę Kasi. Chciałem się oświadczyć.
Witaj w rodzinie, chłopie.
Aha, już się kochają. Jest super zabawa. Chodźcie, pojeździmy na rowerze i zjemy zdrowe warzywa. Kolejny odcinek.
41-letni Henryk Szczepański jest myśliwym.
Aha, nie ma to jak zacząć odcinek od pucowania swojej lufy.
Syn Marek od pewnego czasu chciał, żeby ojciec nauczył go strzelać z broni. Gdy Marek skończył 16 lat, ojciec zgodził się w końcu na pierwsze lekcje.
Marek, wstawaj! Las woła nas! Wstawaj, Leniu!
Weź go obudź kolbą lub wystrzałem. Od razu wstanie i go przynajmniej przygotujesz na dzisiejsze dźwięki w lesie.
Syn od dawna prosił mnie, żebym nauczył go strzelać. Żona nie chciała się zgodzić.
Ale żony już nie ma. Poszła na polowanie wraz z Hagridem.
Nie za blisko?
Będzie akurat. Dobre miejsce. Masz tutaj broń. I no co ty robisz? Chcesz kogoś postrzelić?
Co ty, głupi ty, jakoś niechcący chyba kliknąłeś F na klawiaturze i zacząłeś oglądać swoją broń. Kilka razy jak grałem rankedy w CS-ie też mi się to zdarzało.
No, masz szczęście.
Widzisz.
Co widzisz? Tu nie ma co patrzeć, tylko po prostu trzeba zawsze sprawdzić. Musisz uważać.
Przecież ty przygotowywałeś tę broń, wiedziałem, że będzie dobra.
Ja przygotowałem. Tu nie chodzi o to, że ja, tylko po prostu zawsze trzeba sprawdzić. To jest broń i trzeba na to uważać.
A ja myślałem, że kroić kajzerki.
No ładnie przymierz. Cel i pal.
Oni wyglądają na najbystrzejszych z klasy.
O, poszła nad lasem.
No trudno.
Źle trzymałeś lufę.
Za mocno kopię.
Kopię, co ci kopię? Przyłóż się do tego mocniej i będzie dobrze. Masz, spróbuj jeszcze raz. Wyceluj, dobrze przymierz tam, wyceluj i strzał. Źle trzymałeś lufę. Załaduj jeszcze raz.
Czy my tu będziemy cały dzień siedzieć? Czy do 3 razy sztuka i zaraz nasz brzuchomówca wypada z roboty?
No bracie, las to nie śmietnik, pozbieraj te łuski.
Potem pozbieram.
No jak potem? Zmienisz miejsce, a to zostawisz, tak? Bo zapomnisz. Proszę pozbierać te łuski.
No co ty robisz? Chcesz mnie zastrzelić?
Tak to się kończy, jak ojciec wkurwina. Nie takie rzeczy widziałem.
No jakie przepraszam? Cały czas ci mówię, uważaj, broń to nie jest zabawka.
Jeżeli broń to nie zabawka, to czemu się właśnie nią bawicie?
No i proszę, bardzo dobrze. Jak chcesz, to potrafisz. Proszę bardzo, próbuj jeszcze raz.
To my dzisiaj tutaj śpimy jakby co.
32-letnia Aleksandra Wolska z 19-letnią córką Ewą oraz jej 45-letnim ojczymem Tomaszem wybrali się na spacer do lasu. Ewa wkrótce miała wyjechać na studia do innego miasta, więc rodzina korzystała z okazji, by wspólnie spędzić czas.
Ale ten czas zleciał. Dopiero co byłaś małym berbeciem, a teraz wyjeżdżasz na studia.
Mamo, obiecuję wam, że będę was odwiedzać co weekend.
Słodka naiwności, mamy w to wierzyć. Myśmy też studiowali, wiemy, jak to jest z tym przyjeżdżaniem co weekend do domu.
Szkoda, że Zbyszek tego nie dożył.
Tak, szkoda.
O czym wy w ogóle gadacie? Jaki Zbyszek nie żyje? Co jest?
W młodym wieku zostałam wdową. Sama wychowywałam córkę, a potem poznałam Tomasza. Tomasz był bardzo dobrym mężem, a jeszcze lepszym ojcem.
Słuchaj, ja tutaj książki żadnej nie piszę. Jesteś trzecioplanowym wąsaczem tego paradokumentu. Papa.
Co to było?
Nie wiem, strzał? Jest teraz polowanie?
Nie, sprawdzałam w internecie, nie było żadnych ostrzeżeń.
Może się na burzę zbiera. Może nas tylko nie zlało, bo żadnego parasola nie mamy ze sobą.
Nie wiem, może już skończmy ten spacer.
No nie, zaczekajmy, może przejdzie. A nawet jeśli nie, to przecież nie jesteśmy z cukru.
Co? Jaka burza?
Nagle znowu dał się słyszeć odgłos jakby strzału, a Ewa osunęła się na ziemię.
Byłam przerażona. W jednej chwili Ewa stała, rozmawiała, a za chwilę osunęła się na ziemię.
Ty! Jaka pojebana burza! Znikąd, znikąd!
A potem zobaczyłam na jej bluzce krew. Serce podeszło mi do gardła. Potem przypomniałam sobie, że usłyszałam wcześniej strzał.
Co się jej stało? Mogę jakoś pomóc?
A on skąd się tu wziął? Skąd się wziął ten człowiek tutaj? Ta ścieżka ma chyba kilometr za nimi. Na poprzednim ujęciu nikogo nie było, a on wyszedł nagle. I need a medic i się zrespił w krzaku.
I ta krew, niech pan jej pomoże, jest pan lekarzem?
Nie, ale jestem... Skończyłem kurs pierwszej pomocy.
Słuchajcie, możecie tego nie wiedzieć, ale ja też skończyłem kurs pierwszej pomocy. Ale jeżeli ktoś was postrzeli z wiatrówki obok mnie i popatrzy na mnie i powiecie, Naruciak, pomóż! To ja się tak wyprostuję, popatrzę w dół i powiem: ojoj.
Jak się pan nazywa i skąd pan dzwoni?
Nazywam się Bartosz Kłak, jesteśmy w lesie niedaleko Rumianego. To jest taka ścieżka dla rowerzystów, spacerowiczów.
Proszę mi powiedzieć, w jakim stanie jest ranna i jak doszło do zranienia?
Jest nieprzytomna i krwawi, chyba ją postrzelono.
Zaraz, dobrze zrozumiałam? Czy kobieta została postrzelona z broni palnej?
Ja już nie wiem! Boże Jezu, mu krew leci! Ja już nie mogę! O co chodzi? Ja mam na nazwisko Kłak! Ja jestem pojebany
Tymczasem Marek zakończył pierwszą lekcję strzelania i razem z ojcem postanowili wrócić do domu na obiad.
Nie możemy jeszcze postrzelać?
No widzisz, nie mam już naboi. Ale wiesz, jak będziesz chciał następnym razem, nie ma problemu żadnego, pójdziemy jeszcze na strzelnicę. No, słuchaj, mówiłem ci, nie wywijaj tą bronią.
Co ty tam za triki znowu wywijasz? To jest to nie tak.
Się niby stanie, wszystko wystrzelałem.
Tak, wystrzelałeś, wystrzelałeś, ale ci mówiłem, że to nie zabawka. Ale zobaczymy, coś ty tutaj nawywijał.
Patrz, w sam środek.
No, może bym cię pochwalił, jakby tych środków było trochę więcej, a tak zobacz dookoła.
Nie ma to jak wsparcie własnego ojca.
<laughs> Nie ma to jak żalanie się własnego syna.
Ha, nie ma to jak chuj parodokument. Oj, sorki, zepsułem.
No, ale dobra, bierz tą tarczę, ściągamy. Jesteśmy eko.
Jesteśmy eko, a to, moi kochani, segment promocyjny dla proszku do prania Vanish, którego jedna szczypta wystarczy, aby wyprać w trybie eko w swojej pralce swoje codzienne pranie.
Starałem nauczyć się Marka tego, co sam umiałem. Ale on wolał biegać z rówieśnikami, zamiast włóczyć się ze mną po lesie.
Ja też wolałbym chodzić z rówieśnikami na przykład do kina, zamiast ze swoim 50-letnim ojcem z bronią po lesie.
Gdzie jest ta cholerna karetka? Moja córka się wykrwawia, człowieku!
Są już niedaleko, proszę cierpliwie czekać.
Jak mam cierpliwie czekać? Kto tymi karetkami jeździ?
Słyszeliście? Proszę się pośpieszyć.
Słyszeliście? Kolega się niecierpliwi.
Gdy ratownicy oddalili się, Tomasz postanowił znaleźć strzelca, który postrzelił Ewę. W pewnym momencie zauważył mężczyznę ze strzelbą na ramieniu.
Morderco!
Co ty chcesz?
Postanowił sam wymierzyć sprawiedliwość.
Zabiłeś mi córkę! Zabiłeś mi córkę!
Nie no, czekaj, z tego co ja wiem, to ona jeszcze żyje.
Henryk nie sprawdził strzelby, gdy po ćwiczeniach strzeleckich odebrał ją synowi. Z nierozładowanej broni padł kolejny strzał.
Co tu się? Czy ten las to jest ogródek u kogoś na chacie? Nie zdziwiłbym się.
Syn Henryka, słysząc wystrzał, wyszedł na leśną drogę. Zauważył swojego ojca uciekającego przed zdenerwowanym Tomaszem.
<laughs> Ten jak tupta w ogóle, co tu się wydarza? Co jest? Ojoj, a co jeżeli druga połowa odcinka to jest Naruto 112, jak jeden z nich dostaje zadyszki i upada na ziemię i traci przytomność? Ojoj.
Sytuacja wyglądała poważnie, zwłaszcza że nie wiadomo, czego można było się spodziewać tam na miejscu.
Sytuacja wyglądała umiarkowanie istotnie.
Tomasz przechwycił broń Henryka.
Zabiłeś ją!
Nikogo nie zabiłem!
Zabiłeś ją!
Zadzwoń policji, po policji, nikogo nie zabiłem!
Bojąc się, że ojciec postrzelonej dziewczyny zrobi mu krzywdę, Henryk uciekł na pobliską ambonę i zadzwonił pod numer alarmowy 112.
To jest najbardziej nieporadny pościg, jaki widziałem. W sensie, to jest dopiero film akcji, Berek wersja hard. Czemu on jeszcze w niego nie strzelił, chciałem się zapytać.
Jestem na ambonie w lesie koło Równianego. Tu wariat zabrał mi strzelbę i chce mnie zabić.
Zaraz, czy chodzi panu o postrzał dziewczyny na leśnej drodze?
Proszę panią, chyba tak, nie wiem, coś się wydziera, że niby tak, ale nie wiem, naprawdę nie wiem. Proszę, proszę szybko wezwać policję.
Jakby co, jestem bardzo dużym fanem wąsacza, jest cudowny. Tak bardzo się stara, jest taki memiczny.
Amboną pojawił się Marek, widząc, że jego ojciec na ambonie ukrywa się przed zdenerwowanym mężczyzną mierzącym do niego ze strzelby.
Uciekł na ambonę, pieprzony morderca.
Jaki morderca? Nikogo nie zabił. Tato, nic ci się nie stało?
Marek, Marek, synu, uciekaj stamtąd!
Ten dran to twój ojciec? Chodź tu!
Tomasz stracił panowanie nad sobą, wycelował broń w nastolatka.
Co jest? To tak wygląda to nowe GTA 6?
I co? I co teraz powiesz? Zabiłeś mi córkę, ja ci zabiję syna!
Typie, co ty wymyślasz? Ona właśnie idzie do szpitala ambulansem!
Nie zabiłeś? To po co poszedłeś do lasu z bronią? Polowałeś na wiewiórki i jedna z kul trafiła moją córkę, Ewę. Zabiłeś ją!
To nawet nie jest twoja córka! I ona żyje! Co jest?
Puść go, wariacie, to sprawa między nami.
Halo, co tam się dzieje? Słyszy mnie pan?
Tak, słyszę, ten idiota trzyma pod lufą moje dziecko, chce go zabić.
Sytuacja wymknęła się spod kontroli.
A kiedy ta sytuacja była pod kontrolą? W momencie, w którym dwa krasnale się goniły, czy kiedy?
Proszę włączyć na tryb głośno mówiący. Spróbuję z nim porozmawiać.
Ma, słuchaj, tu operator chce z tobą mówić.
To z nikim nie będę rozmawiał.
Weź ten telefon, no! Typiara facetka chce z tobą pogadać.
Proszę pana, jestem operatorem numeru alarmowego 112. To ja wysłałam karetkę do pańskiej córki. Proszę mnie posłuchać.
Czego pani chce? Broni pani tego drania, tego śmiecia mordercę?
Proszę nie robić nic, czego nie da się cofnąć. Pańska córka żyje.
Nie żyje. Widziałem ją, leżała cała zakrwawiona. Nie oddychała, on ją zabił.
Bo była nieprzytomna. Jeśli pan chce, mogę zadzwonić do karetki i zapytać o stan pana córki.
To jest bardzo zły pomysł. Przecież jak mu powiesz, że ona rzeczywiście nie żyje, to elo. To dosłownie elo. Double kill.
Połączyłam się z karetką. Ratownicy mówią, że córka była nieprzytomna, ale żyje. Sala operacyjna jest już gotowa. Proszę wypuścić chłopca i odłożyć broń.
Nie, on musi ponieść karę. On musi ponieść karę.
Ponieść karę? To mu zabierz router na 2 tygodnie, niech gnój nie gra w Lola, a nie mu strzelisz w głowę i wypłonie mu mózg. Fajna mi kara.
Odłóż to!
On zabił moją córkę!
I poniesiesz tego konsekwencje. Odłóż to! Dobra, kuj go.
Słyszę, że policjanci są już na miejscu. Oni panu pomogą. Ja się rozłączam.
No to ona już sra na taką pracę, idzie odebrać telefon od Grażyny, która mówi, że ją głowa boli.
Chodź, nic ci nie jest?
Nie.
Będziecie musieli pojechać z nami na komisariat złożyć zeznania.
Nic ci nie jest?
Nie.
Dobra, wszystko w porządku.
No to co? No to myśliwym chłopak nie zostanie. Ale na pewno za to zostanie pacjentem szpitala psychiatrycznego ze swoją traumą po tej sytuacji.
Henrykowi i Markowi Szczepańskiemu za spowodowanie średniego uszczerbku na zdrowiu Ewy Rataj groziła kara od 3 miesięcy do 5 lat więzienia.
Henryk Szczepański stracił pozwolenie na broń.
Głupio wyszło.
Minęły 2 miesiące. Ewa Rataj wróciła do zdrowia, a od października zaczynała studia na wymarzonej uczelni i właśnie szykowała się do przeprowadzki do akademika.
Ty, a dlaczego ten świr nie jest w więzieniu? Typ niechcący postrzelił jej córkę i nawet jej nie zabił. A mogłoby tak być, tylko że na 112 chyba nie ma budżetu na trumny. A ten wyleciał i mówi: zabiję ci syna, zabiję ci syna, wszystkich was zabiję!
Zabiłeś mi córkę, ja ci zabiję syna!
Tymczasem sąd skazał Henryka na 2 lata pozbawienia wolności w zawieszeniu na rok i pokrycie kosztów leczenia Ewy. Stracił też pozwolenie na broń. Jego syn, sprawca przypadkowego postrzelenia, ze względu na młody wiek dostał nadzór kuratora.
O, kurator ma przynajmniej przyjaciela.
Wtedy w lesie straciłem panowanie nad sobą. Naprawdę myślałem, że Ewa nie żyje. Kierowała mną ślepa żądza zemsty.
Ty, tiktakogłowy, ty jesteś pojebany. Weź ty go ktoś w kaftan zamknij. Jakby wszyscy ponieśli konsekwencje, tylko nie on. Halo?
Sąd ze względu na okoliczności odstąpił od wymierzenia kary. Nie postawił mi zarzutów grożenia bronią myśliwemu i jego synowi.
Nic? Co? A do szpitala? Wow, ten odcinek miał wyjątkowo mało sensu i był to... No, to było ciumkaj loczki, tak, to było ciumkaj loczki. To było ciumkaj loczki. Chyba już powinien sobie pójść, nie? Są dużo ciekawe rzeczy teraz do robienia w domu, można na przykład patrzeć na ścianę i pójdę to zrobić. Pa, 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 pa.